Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet weźmiemy sobie pozycję 13, tom pierwszy. Tak, moi kochani, jest to pierwszy tom wydania zbiorczego, które pojawiło się w końcu na naszym rynku, za które odpowiada duet Vance i Van Hamme. Co to artyści chyba przedstawiać, których nie muszę. I tu wiem, że mam swoich wielbicieli, którzy, gdy powiem, że jest to komiks, który powinien przeczytać każdy, bądź też artyści, którzy powinni znać każdy, kto jest fanem komiksu, to w przypadku tych dwójki na pewno niemożliwe jest, żeby ich nie znać. Bo po prostu jeśli tak jest, to się nie przyznawajcie. Tyle wam powiem. Artyści wybitni, którzy stworzyli ogromną ilość wspaniałych historii. Pierwszy, no bardziej scenariuszowo, prawda, jeżeli mówimy o Van Hamme. I tutaj no, Thorgal pierwsze, co się nasuwa na myśl. Natomiast jeśli chodzi o Vance'a, nie wiem, czy Bruno Brazil jest takim jednym z bardziej znanych tytułów, za które on odpowiada. Ja nie ukrywam, że jego styl artystyczny lubię i nie lubię. Trochę, ja często to mówiłem, bo te jego wcześniejsze, starsze, takie pierwsze prace, one były dość za bardzo przerysowane. Nie wiem, czemu to słowo mi przyszło na myśl, ale jednak tak jakoś to wyglądało. Tutaj przede wszystkim cieszyłem się, że mogę w końcu sięgnąć po ten tytuł. Wcześniej on wychodził w takich pojedynczych zeszytach i nigdy nie został wydany. Szło to strasznie topornie, powiem wam szczerze. I kiedy okazało się, że właśnie 13 będzie wydane przez wydawnictwo Egmont w takich zbiorczych wydaniach, pierwszy, drugi tom już jest na rynku, chyba zaraz pojawi się trzeci, to ja się ucieszyłem, bo w końcu będę mógł sięgnąć po pozycję, którą chciałem poznać. Ja ją przede wszystkim znałem wcześniej z gry komputerowej, bo też takowa powstała o tej nazwie, w takim kartunowym stylu troszeczkę. No, sam komiks oczywiście. Fajnie, subtelnie, ta trzynastka tak się ładnie prezentuje z takimi tymi błyszczącymi, bym powiedział tak, błyszczącą formą. I akurat ten rysunek, który w środku jest i ten taki ogolony wręcz, czy na blond przefarbowany nasz główny bohater, to akurat no tak średnio mi pasuje. Te okładki, to co można było tutaj wybrać, myślę, że można było wybrać lepiej, ale to jest tylko moje prywatne zdanie. Natomiast sama forma tej czerni i tego, jak to zostało wydane, jest, myślę, bardzo fajne. O, tu już zdecydowanie super wygląda nasz bohater. I to mogło być bardziej na pierwszym planie, a to z tyłu. No, ale to jest indywidualne jakieś tam gusta, prawda? 129,99 cena okładkowa.
Cztery rozdziały w pierwszym tomie. On generalnie chyba każdy tom będzie miał cztery, czyli tu mamy Dzień Czarnego Słońca, Tam dokąd zmierza Indianin, Wszystkie łzy piekła oraz Spads. Tak się nam prezentują. Natomiast przede wszystkim możemy tutaj przeczytać bardzo ważną rzecz. Historia o szpiegach, spiskach i tajnych rządowych organizacjach. Fabuła wzorowana jest na powieści Roberta Ludluma i tutaj właśnie tożsamość Bourne'a. To jest chyba najistotniejsze, co powinienem tutaj wspomnieć. Ja przyznam się szczerze, akurat nie pamiętam, abym oglądał tożsamość Bourne'a, później była Krucjata Bourne'a, coś jeszcze. No nie. Natomiast James Bond na pewno lubię tego bohatera. I tutaj właśnie w takich klimatach głównie to wszystko się obraca. Ale przede wszystkim warto co dodać, że kreska właśnie ta, którą tutaj widzimy, ona w pewnym sensie bym powiedział, nie jest aż tak, bym mógł rzec tutaj, że będzie podobna do tej, którą będziemy kojarzyli z Largo Wincha. Ale ja gdzieś się tego doszukuję, choć w Largo jest to bardziej takie, ja bym powiedział, użycie określenia na luzie może jest tutaj krzywdzące, natomiast to przychodzi mi na myśl. Tu jest bardziej poważna taka, jednak te rysy, to w jaki sposób jest to wszystko przedstawione, te przede wszystkim postaci, mężczyźni czy kobiety, one zdecydowanie uważam, że mocno ze sobą kontrastują tutaj, jeśli chodzi o podobieństwa. Możliwe, że właśnie i zarówno tam, jak i tu Van Hamme maczali swoje palce, jeżeli chodzi o scenariusz. I to ma gdzieś tego efekt. I to przede wszystkim właśnie fabularnie czuje się, że to musiał robić ten sam scenarzysta, tylko tam mamy bardziej historię młodego człowieka, który dostał fortunę i mimo swoich szaleństw naprawdę sobie świetnie z tym radzi. Tu natomiast mamy człowieka, który stracił pamięć w wyniku pewnych sytuacji i dopiero stopniowo poznaje te wszystkie elementy układanki, które mają sprawić, że ją odzyska i dowie się, co tu się tak naprawdę dzieje. I powiem szczerze, ja nie miałem możliwości czytania do tej pory 13. To jest mój pierwszy kontakt z tą serią. Znałem ją, gdzieś tam miałem może do czynienia, ale nie żeby tak sobie czytać i poznawać każde po kolei te tomy, czy tam zeszyty, które się pojawiały. I tutaj przyznam szczerze, troszeczkę na początku miałem obawy. Nie wiem dlaczego, ale kiedy zacząłem czytać i wchodzić w Te, nazwijmy to, niuanse tego wszystkiego, jak to sobie scenarzysta tworzył, jak łączy te wszystkie elementy, które tutaj się pojawiają, tworząc cały ten świat przedstawiony, naprawdę wyszło to rewelacyjnie. Komiks, uważam, w żaden sposób się nie zestarzał. Jeśli chodzi o historię przede wszystkim, to tutaj cały czas mamy mocno aktualne schematy, które no, może my nie wiemy, że działają, ale jednak śmiało możemy stwierdzić, że gdzieś na pewno coś takiego musi mieć miejsce. I tu to naprawdę trzyma w napięciu. Intryga jest naprawdę mocna. Cały czas dowiadujemy się czegoś nowego i cały czas przemy naprzód i chcemy, mimo nawet już zmęczenia może, bo tu jak widzimy tego tekstu niekiedy jest naprawdę dużo, mimo zmęczenia już, bo komiks starczy na całkiem sporo i czytamy to już jedną godzinę, drugą, to chcemy wiedzieć, co jest dalej. I tutaj fajne są zwroty akcji. Oczywiście nie zabraknie też elementów tych, nazwijmy to bardziej takich żartobliwo-romansowych, czy nawołujących gdzieś do tego, że jednak trochę to takie, mówię cały czas, Largo Winchowe. Nie na taką skalę, nie jest tak, no bym powiedział, mocno działające, jeśli chodzi o tą akcję, funkcjonujące, jeśli chodzi o tę akcję. Tutaj jest ona bardziej taka subtelna i bym powiedział odpowiedzialna, dorosła, przemyślana, zrównoważona. W Largo Winchu było to trochę inaczej i nie znaczy to, że ten czy tamten tytuł jest zły. One oba są świetne. I tutaj fajnie to wszystko ze sobą współgra. Wszystko naprawdę wygląda bardzo, bardzo dobrze. Może są jakieś gorsze czasami momenty, które ja osobiście scenariuszowo chciałbym, aby poprowadzone zostały inaczej, ale no nie da się, że tak powiem, wszystkiego układać na swoją modłę i musimy chyba to <laughs> zrozumieć i zaakceptować, ale naprawdę świetnie się to sprawdza w tym tytule. Ja nie ukrywam, że mocno cieszę się, że mogę w końcu po niego sięgnąć i faworyzuję, aby dalej to było w taki dobry sposób kontynuowane, bo zarówno ten scenariusz, który pomimo faktu, że no tak jak powiedziałem, nie jest idealny, ale jest bardzo dobry i mega mi się to czyta, to tyle grafika, tak jak wspomniałem, jest fajna, jest dobra, jest na takim poziomie mocno porównującym mimo wszystko, pomimo faktu tych zastrzeżeń, o których wspomniałem, do Largo Wincha, który jest dla mnie takim wzorem do naśladowania, jeśli chodzi o tego typu historie i ogólnie styl rysowania tych frankofońskich, takich oldschoolowych, już troszeczkę bym powiedział, tytułów.
Tylko że nie wiem, jak będzie później, bo wiem, że Vance oczywiście nie tworzył chyba już całkowicie tej historii do końca. Tam później zmieniali się rysownicy, prawda? Zobaczymy. Jeżeli oni podtrzymają ten poziom, ten styl podobieństw, to myślę, że nie będzie źle. Natomiast tu mówię, naprawdę to już wyszło fajniej. Gorzej na przykład było w Ringo, przyznam szczerze, gdzie ta kreska, właśnie była taka trochę inna, starsza, nie wiem jak to nazwać, czy Howard Flynn tak samo. A tu już widać jednak, że jest o wiele fajniej i to jest na plus. Więc kurczę, nic tylko czekać na kolejny tom, który już do mnie pędzi i pewnie tylko jak będę miał możliwość, sięgnę po niego. Mówię, fajnie to zostało przedstawione, komiks się nie zestarzał, mamy sporo tego tekstu, jak cały czas pewnie zauważyliście. No i tutaj przede wszystkim bardzo fajnym plusem jest to, nie chcę Wam pokazywać końcówki, dodatki. Dodatki na bogato, ponownie jak w przypadku Kajko i Kokosza, no może nie aż tak, ale jednak, czy jak to było z Jansem i wieloma innymi tytułami gdzieś tam, gdzie Egmont wydaje, naprawdę sporo takiej treści dodatkowej, która jeszcze poszerza nam wiedzę na temat tego świata. To jest świetne, to jest fajne, że właśnie coś takiego się tutaj pojawiło, więc nic tylko brać i czytać. Ja, tak jak mówię, czytam i czekam na kolejne tomy, mam zamiar zebrać całość. A wy gdybyście chcieli, to tutaj na dole oczywiście znajdziecie link w opisie, gdzie możecie sobie nabyć ten komiks. Zachęcam Was do tego. Tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili, bo nie wiem już, czy mówiłem. Będzie mi bardzo miło. Pomóżcie mi w tym właśnie w taki oto sposób oraz subskrypcja, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. Niewiele Was to kosztuje, możecie to teraz zrobić. Także trzymajcie się, dziękuję Wam bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.